No, godzina dwudziesta druga dziesięć, <clears throat> a tu się dzieje. Taka, wiecie, dogrywka. Jutro to pójdzie. Pomidorek, chlebuszek, majonezik, jajeczka. Na jutro też będą. I kisiel. Proszę bardzo. I filmik D sto. <laughs> Taka od przyjemnostka kinowa. W kinie lepiej bym nie miała. Se mogę obejrzeć. Co by móc cokolwiek zrobić w domu, najpierw trzeba nakarmić kota, bo inaczej to mamy zło. Uh, come on. Kot musi być nakarmiony. Ma taką śliczną michę. Dobra, muszę was odstawić, bo to mija się z celem w ogóle. Takie karmienie kota, a rąk nie ma. Proszę bardzo. Karmienie kota przebiega w sposób następujący. Wstawię do lodówki, ona już jęczy.
Teraz idziemy na kocie miejsce. Proszę bardzo. Tak, prowadzeni przez rzeczonego kota. Proszę bardzo. Dzisiaj już trochę wysprzątane. A, smaczne? Sosik wyjedzony będzie. Zresztą nie mam pojęcia. Kto jest takim żarłokiem kocim? To jest kocim żarłokiem. Mm-hmm. Witajcie w Narni ponownie. Nadszedł nowy dzień, nadejszła wielkopomna chwila, nadejszła niedziela. Bierzemy się za sok. Co my tutaj mamy, co by się nie popsuło? Marchewki, bandy pomarańczy. Teraz będziemy obierać. Jestem jakby coś. Dobra, w jakiś dziwny sposób się warzywa normalnie przechowują. Jakieś chyba świeższe były, wszystko wykupili ludzie. I teraz świeżynki. Tak to słuchajcie, po dwóch dniach było po warzywach. Niesamowite i niefajne. Robię taki myk. Tam, gdzie jest na odpadki to pudełko, nie? I będzie, i będzie zacnie. Dobra, dużo soku nie robię, bo <clears throat> jak jestem sama, to wiadomo, a przesokować się nie trzeba. Ale mówię, musiały być świeże warzywa, bo się trzymają po prostu naprawdę. A tak to robią się, yy, no mówcie, gniją po prostu. Także tyle dobrego z tego wykupywania wszystkiego, że se człowiek chociaż może dotrwać warzywa. Tak myślałam, że będę musiała wszystkie zrobić, ale nie. Jeszcze na jutro będzie na spokojnie. To dobrze, sobie we wtorek pójdę na zakupy. Coś kupię. No, tak będzie. O, miał, miał. Pomarańczowa skóra. Duża.
Co tam u Was słychać niedzielnie? Co w niedzielę robicie? Bo zawsze może jakiś specjalny obiad albo spacer. Dzisiaj nawet myślę będzie można pospacerować, bo co prawda słońce przebija się zza chmur, ale jednocześnie yy, ciepło jest. Potem już ma być chłodniejszy moment. Się obawiam, że tak wszyscy straszą gorącym latem, a będzie jak w tamtym roku, że w maju było zimno. Ciepła zima, ale zimna wiosna. Tak jakby się pory roku połączyły po prostu. No chyba Klimuszko nawet mówił, że w Polsce będą dwie pory roku. Zawsze się mówiło klimat umiarkowany, cztery pory roku, nie? A nie, że pora deszczowa i pora sucha. Jak tam przy tych zwrotnikach czy równikach. No ale takoż to wygląda u nas, że się robią dwie pory roku. Cieplejsza i zimniejsza. Ja tam nie narzekam, dlatego że zimnych zim nie lubię. To <clears throat> oszczędność paliwa, nerwów, odśnieżania i wszystkiego. A znowu gorące lato, jak nie mogłam świecy zapalić, bo normalnie zdychało się przy jednym podgrzewaczu, też mi nie bardzo pasują. Także, także narzekać nie będziemy. Jakby było tak sobie od dwadzieścia stopni w cieniu, czasem słońce. Nie. Dobra, robię dalej. Znowu, znowu za nisko. Znowu znikam. Albo dalej odstawić aparat. Ma to sens. Ma to sens. Jak widzicie, ja przy śniadaniu ze kotem i telefonem. Tylko że kota nie widać. Pokaż się ciociom. Gdzie siedzisz? Cześć.
Ja i mój J J. <laughs> Ja i mój J J to para, że hej, hej. No niestety, nie śliń się na moje kanapki z serem. Takie polowanie. Nie, nie. Już tak wydaliśmy cię, gdzie siedzisz. Sio, sio. Piękna to para. Julia. Nie patrz na mnie jak na idiotkę. Spójrz się tu. Tu są ciocie. A. Zobacz, zobacz. Naprawdę. Będzie tak udawała, że usypia, bo jej tu wcale nie ma w ogóle. Kompletnie nic. Nul. Zero. Dobra. Kończę. Jem. I zobaczymy, co dalej. Niedziela. <laughs> Kwarantanna. Może spacer. Z kotem na smyczy. Żeby nagrać wam żywioły, trzeba starych się pozbyć. A żeby starych się pozbyć, trzeba je potraktować alkoholem. Mhm. Na pewno uda mi się to <laughs> zrobić jedną ręką. Widzę. Tam. I pozbywamy się jakimś cudem. Jak nie, to będzie na kartce. Bo nie wiem, gdzie mam zmywacz. Także tak. I proszę bardzo, plansza jak nowa, a przede wszystkim pachnąca. Także <clears throat> zaraz nagrywam pogotowie run i żywiołów. No, pogotowie run i żywiołów takoż wygląda. Tutaj ostrożnie zbieram, bo mam pod spodem karty kamieni, a chciałam je jeszcze na Insta umieścić, także zaraz się bawię w instagramowe rzeczy, w instagramowe działania, zanim to wszystko pozbieram. Bardzo ładne kolory mają te karty, uwielbiam je. Znalazłam jakoś pokrętełko. Coś tam daje. W jakiejś dziwnej formie, no nieważne. Dobra, sobie pokręciłam aparatem. E, powiem wam, może tu wyzeruję.
Nie wiem, coś mi się tam, coś mi się dziwnego robi. Yy, powiem Wam, że dzisiaj mam, <laughs> z tej wyroczni wychodzi na to, że mam dosyć trudny tydzień, bo runy to może nie mam najgorsze, bo mam tak żywioł wody i Tiwaz, więc takie bym powiedziała emocjonalno mocne. O, na tej zasadzie. Niemniej, jeżeli chodzi o karty, to jakieś tam asa trefl, żałobę, jakieś tam dziwne rzeczy. Ale może się nie boję, bo wiem, że to jest po prostu energetyka może trochę trudniejsza, a nie będzie to łatwy tydzień. To już też wiem. Natomiast tak, zawsze jest lepiej, jak się wylosuje coś fajnego, nie? No.
Oj, proszę. Pierwszą udeptywa Rzeczpospolitej. Czy się na chwilę położy? Myśli, że będzie miał spokój. To proszę. Tak? Hmm, deptaj, deptaj. Tak? Och jej, trzeba się przytulić. Przytulić. O, strzelasz. Strzelasz, kicie. <laughs> Już dobry kotek. Dobry kotek, dobry kotek. Mm. Mina zła, ale dobry kotek. <laughs> Mruczuś.
Błogosławieństwo tygodnia już za nami. Za nami również, również yy, odpowiedzi na pytania, czyli robota zrobiona. Jak to zawsze ładnie wygląda, to że ach, a tu mam lusterko i różne inne rzeczy. Ślicznie. A ja chciałam się z Wami pożegnać. Siedzę w kocu, słuchajcie, bo gorączka mnie złapała, mocną gorączkę. Od przeziębienia, latania z <clears throat> gruzami, śmiećmi i rusztowaniami przewiało. Ale mam nadzieję, że jutro będzie lepiej. Wezmę jeszcze jakieś Theraflu, co to trochę gorączkę zbije. O, ciepłe mam ciało. Żyjemy dalej. Ale chciałam Wam powiedzieć dobranoc i do zobaczenia jutro. Mam nadzieję. Pa, pa.